Ulica trzeciego Maja jest od lat zaniedbana, zapomniana i trudno powiedzieć, żeby tętniło na niej życie. Czystość włocławskiego Śródmieścia również pozostaje nierozwiązanym problemem. Na trzeciego Maja można znaleźć różne śmieci, ale faktem jest, że zwłaszcza na końcu ulicy brakuje koszy na śmieci. Są jednak aktywiści, którzy chcą zmienić negatywny wizerunek tej części miasta. Jednym z przedsięwzięć, które organizują, jest akcja pod nazwą Czyste Podwórka. Będzie to już druga edycja tego wydarzenia, a w pierwszej kilka miesięcy temu wzięło udział kilkanaście osób. W najbliższą sobotę uczestnicy spotkają się przed kawiarnią obywatelską, skąd ruszą w teren sprzątać Śródmieście.
Główna idea tego, tej akcji jest taka, żeby po, po prostu pokazać ludziom ze Śródmieścia, że trzeba dbać jednak o to swoje otoczenie. No jest jak jest, wiadomo, ale no, fajnie by było, jakby każdy się włączył i pokazał też swoim dzieciom. Ja na przykład zabieram też również swoje dzieci do tego małe, żeby pokazać im, że trzeba dbać o swoje otoczenie, o swoje środowisko, o swoje podwórko. Jeśli ktoś nie ma ochoty przyłączyć się do nas i sprzątać z nami całego Śródmieścia, może to równie dobrze zrobić z sąsiadami u siebie na podwórku.
Obszar akcji będzie obejmował nie tylko ulicę trzeciego Maja, ale również podwórka i inne place.
Będziemy zaczynać od Piekarskiej, łącznie przez wszystkie podwórka pośrednich uliczek do Szpichlernej, całe bulwary. To nie jest akcja polityczna, od razu przekreślamy to, co ludzie mówią o naszej akcji. Nie, wymyśliłyśmy to same ze względu na to, że mieszkamy na Śródmieściu i chcemy, żeby coś tutaj dobrego się zaczęło dziać, żeby tutaj było czysto, a nie tak jak mówią o Śródmieściu, że jest źle.
Uczestnicy zbiorą się przed kawiarnią obywatelską w sobotę o godzinie dziesiątej, a akcja ma potrwać do czternastej.